Dzień dobry. Witam pana Łukasza Sitka.
Dzień dobry.
Witam. W dzisiejszej rozmowie Generator referendów struktury. Był pan jedną z pierwszych osób, która odpowiedziała na nasz apel na kanale Nam Zależy i to była w ogóle odpowiedź bardzo konstruktywna, bo zauważyłem, że bardzo pana pomysł zainteresował i że pan chciałby też współuczestniczyć w jego realizacji. Czy się mylę?
Tak, oczywiście. Może na wstępie chciałem wyrazić takie ogromne wyrazy szacunku dla Was, dla pana Bartosza i dla pana, że podjęliście się ogromnego wyzwania. Wydaje mi się, że to jest taki potężny maraton, który musimy wspólnie przejść, natomiast chyba wraz z rozwojem tego całego przedsięwzięcia dopiero różne tam wątki będą wychodziły i no ja już widzę, że to jest ogromne wyzwanie, którego podjęliście się. No i ogromny szacunek i właśnie za pomysł i no przede wszystkim też dla pana za jego realizację, bo jest pan tutaj, przynajmniej dla mnie w odbiorze głównym takim, taką osobą, która napędza ten cały projekt. Także to jest, to jest pierwsza rzecz i może troszkę właśnie historii o mnie samym, dlaczego w ogóle zdecydowałem się odpowiedzieć.
Może, może zanim to ja jeszcze, jeszcze spróbuję ustosunkować się do tego, co pan powiedział. Bardzo panu dziękuję. Rzeczywiście jest to maraton i y, ponieważ no, zamieszczamy tą naszą rozmowę na kanale już Generator Referendów, to po prostu myślę, że jest to bardzo ważny przekaz dla osób, które chcą w tym uczestniczyć, że to nie jest na jeden dzień, że tutaj no, musimy planować, ja nie mówię, że musimy się, każdy z nas musi poświęcić osiem godzin dziennie albo, albo dwanaście, tak jak ja. Natomiast no, jeżeli już coś robimy, to musimy mieć to w perspektywie co najmniej dwóch lat, tak jak ja to mówię. No i też musimy się wspierać, to znaczy to jest tak, że nie wytykać sobie błędów, tylko musimy po prostu aktywnie dążyć do tego, żeby próbować ten cel osiągnąć, a ten cel jest rzeczywiście no, ogromny.
Tak.
Przy czym ja dzisiaj rozmawiałem z posłem Sachajko, oni też prowadzą swoje działania. Obniżyli próg do piętnastu procent bodajże, jeżeli chodzi o referenda lokalne. Zamierzają to zrobić w przyszłości do referendów ogólnopolskich. Także ja myślę, że tu jest takie, być może to się zejdzie w przyszłości, tak, że ich działania, nasze działania, my będziemy już gotowi, tak, z naszą strukturą i od razu będziemy mogli zaatakować, że tak powiem.
Super.
Także to jest bardzo ważne, bardzo panu dziękuję, że pan na to zwrócił uwagę. No i mam nadzieję, że pan będzie tak jakby cały czas to powtarzał i, i emanował właśnie tym, że to jest maraton, że tu jest nam potrzebny upór. A teraz proszę kilka słów o sobie.
Tak.
Z zawodu jestem realizatorem dźwięku. No, ostatnie dziesięć lat praktycznie bardzo mocno pracowałem w branży rozrywkowej, więc tak właściwie tutaj jakaś praworządność, socjologia to jest, można, można by powiedzieć, troszkę obce, obce terytoria. Natomiast od zawsze interesowałem się właśnie różnymi rzeczami związanymi z biznesem, bo prowadzę swoją firmę już od piętnastu lat, taką jednoosobową, razem z żoną, to jest agencja artystyczna. Więc to były czasy, właściwie to były czasy w Polsce, bo jak rozmawialiśmy przez telefon przed wywiadem, sytuacja była taka, że właściwie pana wywiad na kanale Nam Zależy pokazał się dzień po tym, jak kupiliśmy bilety na emigrację. Oczywiście decyzja emigracyjna była dużo wcześniej, już od kilku lat planowaliśmy wyjechać, pierwotnie do Kanady, tam z różnych prywatnych powodów ta Kanada nie wypaliła, przepadła nam wiza w dwa tysiące piętnastym roku. Później właśnie nasza agencja koncertowa na tyle się rozwinęła i, i przynosiła dosyć dobre dochody, więc człowiek tak troszkę ugrząznął w tym miejscu, które ma, takie, taka, taka, jak to nazwać, taka ciepła klatka, prawda, czyli jest dobrze, właściwie po co to zmieniać, no ale to tak, takie pragnienie zmiany swojego życia gdzieś cały czas w nas było. No i ostatecznie pandemia niestety, która rozwałkowała branżę artystyczną, szczególnie nas, artystów nieznanych, no bo w, oczywiście w mediach były ogromne nagłówki, ile milionów artyści dostali, ale prawda jest taka, ja jestem osobą z, ze środka tej branży, który też starał się o różne dotacje po prostu na przetrwanie. E, okazało się, że te miliony to dostali właśnie artyści, którzy są na pierwszych stronach gazet po to, żeby oni nie wykorzystywali swoich zasięgów antyrządowo. Ja to ewidentnie tak odbieram, że po prostu władza przekupiła te osoby, żeby zatkać im usta, żeby oni nie krzyczeli. Natomiast my, tacy niezależni artyści, którzy nie są związani z żadnymi tam firmami, nie brylujemy w mediach, no jedynie po prostu jakieś tam chyba siedem i pół tysiąca, to było jednorazowo na dwa lata. Natomiast byliśmy jedną z dwóch branży, która miała zakaz prowadzenia działalności. I to jest właśnie też ważne, bo mnóstwo osób o tym nie wie. Gdybym zrealizował jakiekolwiek zlecenie, kara trzydzieści tysięcy leci natychmiast. Myśmy mieli oficjalnie trzydziestego pierwszego marca, ja to wszędzie podkreślam, trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku weszła tam uchwała, czy to rozporządzenie, że branża rozrywkowa ma zakaz wykonywania swojej działalności. Więc za to, że dostaliśmy zakaz, właściwie nawet nie otrzymaliśmy żadnych takich rekompensat, żeby przeżyć, bo nawet nie chodzi o to, żeby się dorobić, prawda? Mamy też różnych przyjaciół w trakcie tego prowadzenia biznesu w branży na przykład gastronomicznej, no to oni mówią, że pandemia wróć, bo dostali takie dotacje potężne, że, że właściwie do dzisiaj sobie spokojnie z nich żyją i nie mają potrzeby walczyć. Natomiast my jako artyści zostaliśmy bardzo poszkodowani i właśnie ja jakby do tego dążę, że, że ta sytuacja pokazała nam, że właściwie I tak jesteśmy zdani na siebie. No i zapadła bardzo szybka decyzja emigracyjna, czyli zbieramy pieniądze, odkładamy każdą złotówkę po to, żeby, po to, żeby wyjechać. No i tak po prostu przeleciał nam ostatni rok, pozbieraliśmy sobie fundusze według założeń, wybraliśmy kraj, kupiliśmy bilety i nagle boom, pojawia się na, na kanale Nam Zależy, pana wywiad. No i to jest takie, tak, takie uczucie słodko-gorzkie, bo z jednej strony człowiek już po prostu odpuszcza ten kraj, chce wyjechać z Polski, a z drugiej strony nagle pojawia się pewna iskierka, która mówi, że jeszcze nie wszystko skończone, nie? Że jeszcze jest jakaś iskierka, że są ludzie, którzy chcą walczyć o kraj, nie poddają się różnym politycznym, różnym tam układom. Już nie rozwijajmy tego tematu. W każdym razie to było takie niesamowite uczucie i z jednej strony no ja napisałem tego maila, ale z drugiej strony właściwie nie wiedząc, co można, jak można, ale no pana wywiad był na tyle konkretny, że jakby tam w tym mailu opisałem konkretne postulaty, no i myślę, że też będziemy kontynuowali to. No i tak wygląda moja historia.
Tak, tak.
W tej chwili jestem już na emigracji, no bo już cała maszyneria ruszyła, więc łączymy się z, z Hiszpanii, dokładnie z Teneryfy. Natomiast moja firma funkcjonuje w Polsce, bo też się zastanawiałem, czy jest sens odzywać się, no bo jest taki zarzut, prawda, nie mieszkasz w Polsce, to po co mieszasz się w sprawy Polski, zostaw już Polakom, którzy mieszkają w Polsce. No nie jest tak, ponieważ moja firma prawdopodobnie jeszcze przez kilka lat będzie funkcjonowała w Polsce, bo i tak nie zmienię rezydencji podatkowej w związku z tym, że mam mieszkanie, różne interesy życiowe, bo jestem i w klubie strzeleckim, różne takie rzeczy, więc to z, jakby z mocy ustawy nie pozwala mi stać się rezydentem hiszpańskim. Jedynie jakby, jak tutaj będziemy kombinowali różne biznesowe rzeczy, no to może to tam w pewnym momencie przejdzie rzeczywiście na rezydencję hiszpańską. Natomiast dopóki jestem Polakiem i płacę podatki w Polsce, a tylko zmieniłem adres zamieszkania, no to uważam, że jestem absolutnie w stu procentach odpowiedzialny ciągle za sytuację w Polsce, bo ona mnie dotyczy, prawda? Wysokość podatków, decyzje polityków i tak dalej.
No tak, też nie wiadomo, jaki będzie efekt tego, czy, czy coś się uda, czy wie pan, wszystko się uda, czy tylko częściowo się coś uda, ale wydaje mi się, że no w miarę możliwości trzeba po prostu walczyć, trzeba coś robić, bo ten problem chyba nie dotyczy tylko i wyłącznie Polski, po prostu całego świata.
Oczywiście.
No, widać, co się dzieje w Izraelu, widać, co się dzieje we Francji w tej chwili, także po prostu rząd, no, rządzący nie nadają się na menadżerów, no i doprowadzają swoje kraje i społeczeństwa właśnie do takiego, do takiego, do, do stanu absolutnego, tak jakby poczucia bezradności. No a to nie jest to, tak, no w Konstytucji jesteśmy suwerenem, zresztą nie uważam, dlaczego ktoś głupi ma mną rządzić, tak, znaczy ja uważam, że rządzący powinni być o wiele lepiej wybierani, powinni działać w, w o wiele innym systemie, systemie, który od nich wymaga odpowiedzialności, przewidywania, dalekowzroczności, natomiast w tej chwili mamy no, po prostu walkę o władzę, tylko, tylko tyle i wszystko, co jest z nią związane, czyli masę propagandy, jakiej, jakichś kłamstw i, i tak dalej, i tak dalej. No, próbujemy się jednoczyć, próbujemy coś robić w, w ramach oczywiście prawa. No i pan jako pierwsza osoba przysłał maila, który w zasadzie już mówił, co trzeba na początku zrobić. Ja od razu te struktury, bo pan zaproponował właśnie struktury, to z grubsza to przekopiowałem na naszą stronę referenda kropka p l, właśnie w działkę struktury. Jak na razie no, mamy tam chyba już w tej chwili z dwudziestu wolontariuszy, ale ja jeszcze nie zdążyłem tego wszystkiego poprzyporządkowywać, tak, kto gdzie w jakim dziale działa. Zresztą oni są też bardzo różni, bo niektórzy deklarują, że będą dużo robili, a nie robią nic, a inni w zasadzie nic nie deklarują, tylko mówią, no ja mógłbym, to, to czym mam się zająć? No to ja mówię, no to niech pan rozkmini ten e-voting, tak? No i nagle po dwóch dniach się okazuje, że, że e-voting tutaj na nasz wewnętrzny, że tak powiem, rynek, czyli to zapotrzebowanie wolontariuszy, okazało się, że można to głosowanie przeprowadzić i, i, i się da, czyli to nie jest taki duży problem, jak mi się początkowo y, wydawało. Niech pan powie, jak pan widzi w ogóle dalej ten projekt i jak pan sobie wyobraża jego rozwój.
To jest jeszcze też takie bardzo, bardzo subiektywne spojrzenie, bo pan tutaj w wywiadach te ostatnie dni, przygotowując się tutaj do naszego wywiadu, oglądałem sobie pana wywiady i na Paferę, i na, na generatorze, na kanale YouTube'owym i pan na przykład bardzo mocno podkreśla te, ten taki wątek buntu, to znaczy, że, że jest pan bardzo zdenerwowany na polityków, że chce pan z nimi walczyć, że chce pan założyć im kaganiec i tak dalej. Natomiast na przykład moja motywacja jest kompletnie inna. Nie, nie skończyłem filozofii, ale studiowałem dwa lata filozofię i bardzo dużo czasu ogólnie życiowo staram się rozwijać właśnie w takich, jakby to powiedzieć, systemach filozoficznych, bardzo dużo czytać i, i coś z pogranicza psychologii, filozofii i socjologii. I do mnie na przykład przemawia zupełnie bardziej wątek takiego, takiej, nazwijmy to, akcji solidarnościowej w narodzie, czyli na przykład moje pobudki nie są stricte przeciwko politykom, absolutnie, tylko właśnie coś takiego, że widzę, że ludzie jednoczą się wokół pomysłu, który jest, który jest mądry, to jest po pierwsze, i po drugie jest on w ogóle ponadpolityczny, bo to, co mnie zawsze denerwowało, to jest taki tekst, tekst w piosence Budki Suflera, nawet gdy ktoś przy swej prawdzie zostać chce, czemu pięknie nie możemy różnić się. I, i to jest na przykład takie zdanie bardzo mocno już wiele lat temu gdzieś tam w moim sercu się wypaliło i zawsze denerwowało mnie, że w społeczeństwie jest tak, że ktoś jest z lewicy, ktoś jest z prawicy, ktoś jest z centrum, ktoś jest libertarianinem, różne frakcje, ale główny powód nasz, główny nasz problem jest taki, że my nie potrafimy rozmawiać i nawet nie, nie to, że dojść do konsensusu, ale bardzo często jest takie mocne zacietrzewienie. I tutaj nagle pojawia się taki projekt, w którym właściwie ludzie, my nie wiemy, Pan tutaj odnosi się do trzydziestu różnych osób, no ale ja myślę, że pan nawet nie wie, jakich, jakich poglądów politycznych są to osoby. No i to jest dla mnie, i to jest dla mnie najpiękniejsze.
Nie wiem.
Nie ten bunt, nie, nie nawet ten wątek, że walczymy przeciwko tej władzy, która teraz jest, albo tej, która za chwilę przyjdzie. My jesteśmy jakby tworem takim ponad podziałami politycznymi i to jest dla mnie niesamowite zupełnie. Dlatego też mój mail, w którym ja napisałem te pierwsze zdania, on bardzo mocno tutaj chyba z wykrzyknikami, przepraszam za tak może zbyt, zbyt taki dosadny ton tego maila, ale on był właśnie: trzymajmy się z daleka od polityki. Ja nie mówię, że, że tutaj właśnie politycy będą nam przeszkadzali, ale głównie chodziło mi właśnie o to, żeby żadne media, żadne jakiś odbiór społeczny, marketingowy taki nie był, że nie był skonstruowany w ten sposób, że generator jest związany z jakąś frakcją polityczną, żeby oni za, nigdy nie potrafili zaszufladkować nas, że my jesteśmy z partii A, B albo C. W tej chwili zresztą no, ta scena polityczna, której chyba większość z nas się wywodzi, przypuszczam oczywiście, no bo znowu nie wiemy, czyli bardziej z, ze sceny wolnościowców, ona się teraz dzieli, więc znowu zaczynają się niesnaski pomiędzy politykami i ja też właśnie panu zwracałem na to uwagę, nie? Że, że, że to będzie ciążyło na nas, czyli politycy się podzielą, jeden będzie mówił na drugiego albo będzie jakaś afera i to wszystko do nas przylgnie, a my jesteśmy kompletnie ponad podziałem politycznym i to jest dla mnie najpiękniejsza idea tego, co, co pan zaproponował i w co ja się chcę włączyć. No i teraz właśnie
To właśnie wie pan, znaczy na, na pewnym poziomie ogólności to mówimy dokładnie o tym samym, tak? Ja, ja się czuję po prostu oszukany.
tak.
No, pracowałem trzydzieści lat bardzo ciężko, wie pan, wypruwałem z siebie żyły i teraz y, y, siła nabywcza, to znaczy kiedy ja dziesięć lat temu czy piętnaście lat temu odłożyłem tysiąc złotych, to to tysiąc złotych było coś warte. W tej chwili to tysiąc złotych jest warte nawet nie wiem czy jedną trzecią, tak? Czyli to jest po prostu jawne oszustwo i to jest, to jest jedna rzecz, a druga, po prostu system, w jakim mieszkamy, jakim żyjemy, pozwala politykom na robienie właśnie tego, tak? Dosypywania pieniędzy do, do systemu, rozdawania tych pieniędzy swoim, organizowania monopolii, chociażby tak jak monopol orlenowski, w związku z tym dyktowania cen. Jak pan jest na Teneryfie, to pan wie, że cena benzyny na Teneryfie jest niższa, nie wiem jak w Hiszpanii, ale na Teneryfie na pewno jest niższa niż w Polsce.
jeden dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, no to wychodzi tam w przeliczeniu, nie pamiętam, koło sześciu złotych.
No i no,
Tak, tak.
tak, tak. No i wie pan, oni te swoje nadwyżki po prostu rozda- rozdają swoim i finansują sami siebie, także to, to wie pan, to jest no hipokryzja, oszustwo takie instytucjonalne i to mi się bardzo nie podoba. Ja bym chciał, żeby politycy byli cywilizowani, żeby politycy, nie wiem, czy pan widział taki e, Kiedyś polityk szwajcarski śmiał się z dyrektyw europejskich, no bo czytał je i po prostu zalewał się śmiechem. One były tak głupio napisane. W Szwajcarii by to nie przeszło, bo tam politycy funkcjonują w zupełnie innych warunkach. Oni muszą odpowiadać za to, co robią. Oni są pod stałą kontrolą. Oni muszą, wie pan, szukać właśnie konsensusu, a nie koncentrować się na tym, żeby podzielić społeczeństwo, żeby dorzucać jeszcze kolejne jakieś elementy, które to społeczeństwo mają podzielić. Także no, myślę, że wie pan, pana pobudki filozoficzne, moje ekonomiczne, ale gdzieś tam na wyższym poziomie ogólności to jest dokładnie to samo.
Tak, oczywiście. Jedna taka cieka- jeden taki ciekawy wątek, bo odświeżyłem sobie specjalnie do wywiadu książkę Nassima Taleba Na własne ryzyko. Tam jest taki ciekawy bardzo wątek, który niesamowicie zaskoczył mnie. Ja kilka lat temu czytałem tę książkę i on tam, on jest z zawodu specjalistą od rynków kapitałowych, głównie tam zajmował się obrotem chyba derywatów, ale no nieważne, w każdym razie specjalista od ekonomii. I on jakby wyszedł od takiej strony matematycznej, że bardzo ciekawe, że w życiu występują asymetrie, że nam się wydaje na przykład, że my musimy zdobyć, no wiadomo, jest ten ustawowy próg pięciuset tysięcy głosów do, do referendów, czy tam ten stutysięczny do, do inicjatywy ustawodawczej, ale na przykład właśnie na samej podbudowie matematycznej okazuje się, że życie, społeczeństwa funkcjonują według pewnej asymetrii, że bardzo często mniejszości, kilkuprocentowe dosłownie, narzucają lub wciągają całą resztę osób i tworzy się pewien ruch, którego już reszta nie może się wydobyć. I to na przykład dokładnie przekładam sobie tutaj na generator referendów. Jest, pan jest takim początkiem, który rozkręca wokół siebie ten wir osób i nas wcale nie musi być miliony, że właśnie ta mała garstka potrafi wprowadzić tą asymetrię, o której Taleb mówi. I, i odświeżyłem sobie tą książkę i po prostu słuchałem zdanie po zdaniu i naprawdę niesamowite, jak, jakby się to mogło przełożyć, jeżeli ktoś jest zafascynowany też ideą generatora referendów, to, to polecam serdecznie przeczytać sobie tą książkę, to jest w trzeciej części. I to jest ogromna nadzieja dla nas, to znaczy, że to nie muszą być potężne, zorganizowane struktury, wystarczy dosłownie grupka, oni to nawet mówią, on to nawet określa, grupka szaleńców zdecydowanych poświęcić swoje życie dla pewnej idei i oni są w stanie zmieniać całe społeczeństwa, całe, obalać systemy i tak dalej. Nie? Więc to niesamowity, niesamowity też taki motywacyjny zastrzyk, że, że wręcz matematyka jest po naszej stronie, a matematyka niestety jest najtrudniejszą taką dziedziną do pokonania, prawda? Bo dwa plus dwa jest cztery.
Mhm.
Ale że ludzie nie myślą właśnie w taki sposób. Ludzie myślą w taki sposób większościowy, procentowy i wydaje się, że trzeba stworzyć potężną organizację. Absolutnie nie. Według, według książki, według specjalisty od matematyki wystarczy nas garstka szaleńców.
Zobaczymy, zobaczymy, bo wie pan, potrzebny jest też ogień, tak?
Oczywiście.
Podtrzymanie tego ognia, bo no, chociażby zgłosiło się w tej chwili już ponad tysiąc osób, natomiast jeżeli chodzi o oglądalność na stronie Generator Referendów, to tam się kształtuje na, na poziomie dwustu, dwustu pięćdziesięciu, a czasami nawet i mniej oglądnięć, czyli no, ja liczyłem, że te, te osoby, zobaczymy, ja mam taki plan, że w tej chwili żeśmy przeszli te, jakby powie, można powiedzieć, bóle porodowe, tak? Bo myśmy byli sami zaskoczeni tak dużym odzewem.
Tak.
Nie wiem, czy pan pamięta, Wojciech Siryk mówił, że to będzie sześćdziesiąt zgłoszeń, no a my mamy w tej chwili po czterech tygodniach mamy tysiąc, tysiąc osób. Na ile te osoby będą aktywne, na ile one będą chciały zbierać te podpisy, no to, to się okaże. Ja mam taki, taki pomysł, żeby zweryfikować to zaangażowanie w momencie, kiedy już uruchomimy e-voting, no to zaprosić y, wszystkich y, ambasadorów do wzięcia udziału w jakimś no, dowolnym referendum na dowolny temat, taki po prostu, żeby zobaczyć zaangażowanie tych ludzi, tak? Czy, czy oni rzeczywiście wezmą, czy powiedzmy tysiąc osób, które, które się zgłosiło, to czy dziewięćset w ogóle odpowie na ten apel i jakoś tam zagłosuje. Jeżeli taki będzie odzew, no to wtedy ruszymy bardzo intensywnie z promocją, wie pan, z propagandą, znaczy rozmowami na różnych kanałach. Są różne kanały, tutaj się zgłaszają osoby, ja prowadzę taki i taki kanał, chciałbym reklamować to, to przedsięwzięcie. Przed chwilą rozmawiałem z osobą, która wzięła na siebie prowadzenie kanału na TikToku. Bardzo się ucieszył, bo ja mówiłem mu też o panu, że, że pan jest specjalistą od robienia shortów i takich tam innych rzeczy. Powiedział, ok, to będziemy współpracowali jak najbardziej. No i on tak jakby właśnie to, co jest potrzebne w tej chwili, to jest to przywództwo sytuacyjne, to znaczy nie, że Kubań ma wszystko załatwić, że ja mam fajny problem, fajny pomysł i Kubań niech to załatwi, tylko trzeba ten pomysł, że tak powiem, spróbować samemu załatwić i dopiero potem go wrzucić do, do generatora referendów, tak? Czyli tak jakby do tej całej struktury. No a moim zadaniem jest zbudowanie, wie pan, tej rady referendalnej, tak? Przynajmniej takich siedmiu osób jak ja, mam nadzieję, no pan ma w głowie poukładane, dobrze pan to widzi, może pan dołączy właśnie do tej rady. No jej, jej zadaniem byłoby właśnie podtrzymywanie ognia i y, myślę, że dyskutowanie tych kierunków strategicznych, tak? Rozwiązywanie oczywiście też problemów jakichś tam, które się pojawią, ale, ale właśnie ta, ta wizja. No i w tej radzie decyzje były podejmowane, jeżeli rada liczyłaby siedem osób, no to po prostu byśmy głosowali i większość głosów decyzja przechodzi, a reszta, ta, która była przeciw, to zgodnie z tym, co Szwajcarzy wypracowali, też jest za. Nieistotne jest moje zdanie, istotne jest, co Rada Referendalna wymyśliła. Także taką, taką mam wizję, taką mam koncepcję. Nie wiem, czy, czy jakie jest pana zdanie na ten temat.
Super, tu jest naprawdę dużo wątków, myślę, że na ten trzydziestominutowy wywiad tutaj nie, nie poruszyłem wszystkiego, ale jedna rzecz jest taka, że dosyć dużo zajmowałem się też w swojej firmie całym marketingiem i, i social mediami i tutaj musimy też troszkę uświadomić sobie, że statystyki z social mediów no, tak ogólnie kłamią, to znaczy one nie, do, nie oddają prawdy, więc na przykład tutaj odnoszę się do pana zdania, że obejrzeń jest tam dwieście czy trzysta, to nie ma najmniejszego znaczenia, bo to algorytmy na początku te kanały w ogóle nie promują i tak dalej, więc tutaj absolutnie jakby musimy rozpocząć debatę, w jaki sposób promować to i, i wypracowywać pewne strategie rozwoju, właśnie takie wręcz niezależne od, od social mediów, czyli no średnio kanał w YouTubie promuje się przez rok, więc teraz praktycznie pan wystąpił trzeciego marca, o ile dobrze pamiętam, tak? Ten nam zależy.
Tak, tak, tak.
No i uruchomił pan równocześnie ten kanał drugi, więc pana kanał ma dopiero ile tam miesiąc. To, to jest nic, to jeszcze dziewięć miesięcy pracy, regularnego wrzucania, ja mówię o takiej statystyce zwykłej. Natomiast na pewno musi być kanał taki wewnętrzny do komunikacji, to jest taka rzecz, która pozwoli niezależnie od tego, kto jakiego medium używa. Jedni używają WhatsAppa, jedni używają Facebooka, inni używają YouTube'a i tak dalej, więc żeby te wszystkie komunikaty, jeżeli chodzi o organizację, one muszą być na zupełnie niezależnym medium, takim, do którego każdy ma dostęp i będzie w jakiś sposób sprawdzał, choć może to być mail, nie? Bo to jest chyba najbardziej utwierdzone. Także to są naprawdę bardzo duże takie strukturalne rzeczy, ale bardzo często jest tak, że jakiś niuans zupełnie powoduje o tym, czy coś ma sukces, czy nie, albo czy coś zostało wdrożone, czy nie. Niesamowite jest dla mnie też, jak ja oglądam i tutaj ogromny też szacunek dla Pana znowu, że jest Pan bardzo otwarty na różne systemy, że bardzo często jest tak, że ktoś przychodzi i wrzuca swoją wizję i mamy zrobić to tak, bo to ma działać, a okazuje się potem, że nie działa. W jednym z wywiadów Pan tam mówił, że informatycy chcą na czymś innym, no dobra, to niech oni sobie tam gadają na czymś innym, no bo z drugiej strony czemu oni mają używać grupy facebookowej, jeżeli ona dla nich jest niepraktyczna absolutnie, oni pracują w zupełnie innych środowiskach, prawda? I to samo na przykład dotyczy ludzi od social mediów. My ogólnie siedzimy bardzo mocno gdzieś tam w Facebooku, a w tej chwili na TikToku. YouTube jest takim zupełnie innym forum do, do troszkę innej formy treści. Więc to wszystko tak naprawdę zaczyna rosnąć w taką w taką ośmiornicę, ale ona musi mieć tą głowę, nie? Czyli musi być ten trzon, a to są takie już filozoficzne rzeczy, gdzie no, ta organizacja będzie kluczowa tutaj, myślę, nawet na skalę, czy to przedsięwzięcie będzie, czy ono wypali, czy, czy gdzieś tam będzie, będzie kulało. Ale z drugiej strony mamy maraton, jak coś nie zadziała, to, to spróbujemy wdrożyć coś innego. Oczywiście w stu procentach angażuję się, tak jak rozmawialiśmy przez telefon, to było jeszcze przed moim wyjazdem, w Polsce rozmawialiśmy. Ja chętnie angażuję się, powiedziałem, wymieniłem te rzeczy, przede wszystkim zajmuję się multimediami, czyli dźwiękiem, jestem specjalistą od dźwięku, nagrania, montaż, różne rzeczy, natomiast też oczywiście multimedia, czyli jakieś tam proste formy wideo. Rozmawialiśmy tutaj o shortach, no to to są proste formy wideo, grafika, ale to tak użytkowo absolutnie, czyli nie tworzę grafik, ale bardziej jakieś obróbki zdjęć, takie rzeczy, które będą potrzebne, memy, na przykład Sławomir Mentzen bardzo mówił o tym, że bardzo duża część jego popularności opiera się o memy, o TikToka i o memy, więc no, kopiujmy najlepsze rozwiązania, prawda? Jeszcze w tym...
Kopiujmy, tak, dokładnie. Trzeba właśnie, ja rozmawiając dzisiaj z panem, który się będzie zajmował TikTokiem, po prostu poprosiłem go, proszę dawać mi wskazówki, proszę um, też krytykować to, co robię, no bo wie pan, ja nie jestem alfą i omegą, tak, no, dużo rzeczy potrafię zrobić, um, ale właśnie potrzebuję pomocy, różnej pomocy od państwa.
Tak.
Także no, powoli zbliżamy się już do, do końca. Też no, to, co zaproponowałem, to jest absolutna transparencja kosztów, czyli tych, tych donacji, które w tej chwili wpłynęły. Nie jest ich dużo, ale pierwszy donator zgodził się na bycie takim audytorem donacji. I przed chwileczką, przed naszą rozmową właśnie już do mnie zadzwonił, omawialiśmy sprawę, jak, jak on ma to podsumować, jak on ma to wszystko sprawdzać, więc umówiliśmy się. Też wysłałem list do drugiego donatora, bo on po prostu znam tylko jego adres, nic więcej. Chciałbym, żeby były dwie takie osoby i, i już, bo bardzo często się zdarza, że z donacji sobie organizatorzy kupują iPhone'a albo na przykład mieszkania, jak się właśnie wczoraj dowiedziałem. A tego bym bardzo chciał uniknąć, tak? To znaczy to jest, jestem wyczulony, no bo to są pieniądze jednak społeczne, także po prostu warto by było, żeby one były dobrze, z sensem wydane. Także na dzisiaj panu bardzo serdecznie dziękuję. Będziemy ustalali w miarę możliwości jakiś plan działań. Zasady pracy wolontariatu są takie, że jeżeli nie chcesz, to nie bierz, ale jeżeli już zdecydujesz i bierzesz, no to po prostu w miarę możliwości doprowadź to do jakiegoś sensownego końca, tak? Czyli Czyli no te, te krótkie zadania właśnie tak, tak sobie to widzimy. Natomiast oczywiście skoro pan wie, że to jest maraton, no to prawdopodobnie tych małych, krótkich zadań będzie przez kilka lat będziemy działali. Mam nadzieję też, że jak już zaczniemy rozmawiać o Radzie Referendów, Wtedy się do pana zgłosimy, być może pana dołączymy, nie wiem, raz na miesiąc byłyby na jakimś Zoomie spotkania, które miałyby właśnie omawiać strategiczne działania. No tak, tak sobie to wyobrażam, także
Ja bardzo chętnie, oczywiście, tak jak rozmawialiśmy, z opóźnieniem od trzeciego, no ale niestety przeniesienie na emigrację no, wymagało choćby znalezienia mieszkania, co zajęło nam trzy tygodnie, mimo że mieliśmy fundusze, także to życie oczywiście tutaj troszkę skolidowało, ale tam dwudziestego któregoś odezwałem się do pana. Dzień dobry, zainstalowałem się na Teneryfie, jestem, działamy dalej. No i na tej zasadzie.
w którym rejonie Teneryfy pan jest? W jakim tam blisko jakiego, jakiejś miejscowości?
Buena Vista, czyli to jest północny zachód, właściwie taki koniec, koniec troszkę Teneryfy, na północy jest tam.
Ja wiem, wiem, bo tam byłem <laughs> właśnie w lutym chyba, albo w, tak, w lutym, tak, tego, tego, tego roku.
No rozumiem.
Także no cóż, życzę, żeby pan szybko wszedł na wulkan El Teide. Nie wjechał kolejką, tylko wszedł. To jest dosyć duże wyzwanie.
Tak,
Trzeba oczywiście troszeczkę potrenować. Też zobaczył krajobraz Lunar, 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 jak to było, kurczę. Paisaje Lunar, Paisaje Lunar, to rzeczywiście takie bardzo dziwne górki, tam trzeba do, do podejść, takie dziwne skały są. W ogóle ładna jest Teneryfa, rzeczywiście zupełnie inna od krajobrazu polskiego, także fajnie pan wybrał, być może kiedyś wpadniemy, to się spotkamy.
tak, tak.
No cóż, na razie bardzo panu serdecznie dziękuję za wsparcie moralne, też za akceptację tego pomysłu, a w zasadzie nawet to, że pan jest no niejako podziela pan te same, te same wartości, które mam ja, także czuję w panu alianta, tak, w tym, w tym, co robimy.
Tak, no po prostu spotkaliśmy się. Jest różnica pokoleniowa. Ja mam czterdziestkę w tym roku, także u mnie, tak jak pan mówi, te, te, te średnie pokolenia teraz próbują dokonać jakichś zmian. Pan jest tutaj takim przywódcą na razie, oczywiście będziemy dalej kombinowali, jak to poukładać struktury, ale pan jest takim przywódcą. Jest różnica pokoleniowa, no ale jak to pokazuje właśnie, że w momencie, kiedy spotykają się ludzie o podobnych poglądach, no to wynika z tego coś dobrego i mam nadzieję, że wyniknie z tego coś dobrego.
Też mam taką nadzieję. Bardzo serdecznie panu dziękuję i do następnego razu.
Dziękuję. Dziękuję serdecznie. Do widzenia.
Do widzenia.